Poranne rozpoznanie. Rozmowa dnia Radia Poznań. Zaprasza Adam Michalkiewicz.
Dzień dobry, a dzisiaj naszym gościem Marlena Maląg, poseł do Parlamentu Europejskiego z Wielkopolski, Prawo i Sprawiedliwość, wcześniej minister pracy i polityki społecznej w rządzie Mateusza Morawieckiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Pozwolę sobie dodać, że minister też rodziny, bo to ważne dla nas, dla Prawa i Sprawiedliwości, rodzina jest bardzo ważna.
Rząd przyjął nową strategię, rząd Donalda Tuska, strategię migracyjną dla Polski na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego. Przeciwni temu dokumentowi byli ministrowie z Lewicy. Lewica uważa, że zaproponowane w strategii czasowe uniemożliwienie cudzo-, cudzoziemcom wnioskowania o azyl jest niezgodne z konstytucją. Pani w tej sprawie zgadza się z Donaldem Tuskiem czy z Lewicą?
Panie redaktorze, ja powiem tak, ja bym się chciała z-, zgadzać przede wszystkim ze zdrowym rozsądkiem i aby polityk, taki sztandarowy polityk Koalicji Obywatelskiej jednak nie zmieniał zdania w zależności od sytuacji, bo mówiąc o tej strategii, która była wczoraj przedstawiona, no właściwie zarys można bardziej powiedzieć tej strategii, to przecież wiemy, jak posłowie Koalicji Obywatelskiej zachowywali się, czyli kuglarstwo uprawiane przy naszej wschodniej granicy, kiedy my jako Prawo i Sprawiedliwość troszczyliśmy się o to, aby w Polsce było bezpiecznie, aby zacząć budowę zapory przy wschodniej granicy, to przecież fala hejtu po prostu się wylała, posłowie odprawiali jakieś tam wycieczki, biegali z reklamówkami.
A to dobrze, że zmienił zdanie? Pani po-, poseł, a ta strategia?
Dzisiaj, ta, ale panie redaktorze, proszę pozwolić, że dokończę. Dzisiaj, kiedy opinia publiczna, kiedy sondaże pokazują, że Polacy chcą żyć w bezpiecznej Polsce, Donald Tusk zmienia całkowicie narrację. Przecież on jeszcze wtedy, kiedy, kiedy pakt migracyjny wchodził tutaj w Unii Europejskiej, wtedy co zrobił właśnie konkretnie w tym dniu zamach na media publiczne, żeby w Polsce się o tym nie mówiło, wtedy jeszcze pakt migracyjny tak naprawdę miał być korzystny dla Polaków.
Dobrze. Pani poseł, politykę, bo to już historia, politykę historyczną mamy za sobą, a teraz strategia na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego.
Ale nie, panie redaktorze, z historii wyciąga się wnioski i tworzy się przyszłość. I tworzy się przyszłość. I jak można zawierzyć politykowi, który co chwilę zmienia zdanie? Polityk musi być w tym stabilny. I to, co Donald Tusk opowiada, tak naprawdę ja temu nie wierzę. Yy, yy, Tak jak zachowali się ministrowie, niektórzy ministrowie, że nie poparli tej strategii, to jest ich sprawa, ich ugrupowania. Przede wszystkim jedno jest ważne, Polska musi być silna, musi być bezpieczna i takie działania powinniśmy w kraju podejmować.
Czyli pani poseł, pani popierałaby tę strategię.
I dobrze, że Donald Tusk się uczy od Prawa i Sprawiedliwości.
Pani poseł, pani popierałaby tę strategię, ale nie wierzy, że ona będzie realizowana, tak? Dobrze zrozumiałem?
No ja w ogóle nie mówię, że ja bym popierała tę strategię, bo my jako Prawo i Sprawiedliwość podejmowaliśmy za działania skuteczne, wybudowana zapora, przy wschodniej granicy, ośmiewali to tak naprawdę na polskich pograniczników. Były różne napaści i słowne, i, i, i czyny, i z tego Platforma Obywatelska tak naprawdę się śmiała. Więc ja nie będę działań Donalda Tuska popierała. Jesteśmy oczywiście w Polsce i zawsze jesteśmy merytoryczną opozycją, ale przede wszystkim dzisiaj on sprawuje władzę i on będzie przed Polakami odpowiadał za to, w jakim kraju i do jakiego momentu Polskę doprowadzi, bo dzisiaj niestety mamy do czynienia z mroczną tragikomedią, do której Polska jest prowadzana.
Jest pani,
Łamanie praworządności, to co widzimy dzisiaj, to po prostu jest skandal.
jest pani posłem do Parlamentu Europejskiego. Jak pani zdaniem ta strategia będzie przyjęta w Brukseli, w Komisji Europejskiej?
No ale przecież Donald Tusk wyraźnie mówił, że o jego Europa w żaden sposób nie oszuka. On tutaj wie, jak wszystkimi korytarzami chodzić, jak sobie z tym poradzić. No będziemy, będziemy świadkami tego, w jaki sposób zostanie strategia przyjęta.
A jakiej reakcji się pani spodziewa?
Chwila, moment, będziemy to wszystko widzieć.
A jakiej reakcji się pani spodziewa z komisji, ze strony Komisji Europejskiej?
Panie redaktorze, my nie będziemy wróżyć, jak komisja się zachowa, jak się komisja nie zachowa, skoro premier polskiego rządu, państwa, które powinno być silne, przedstawia określoną strategię. Rozumiem, że to nie są tylko słowa, tak jak zazwyczaj u liberałów słowa, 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 z pracą to już troszeczkę gorzej, tylko wprowadzi to w życie. Zobaczymy, będziemy obserwować.
Prawo i Sprawiedliwość chce referendum w sprawie migracji. Jakie powinno być pytanie w tym referendum?
Panie redaktorze, przede wszystkim to, że w ogóle ze strategią migracyjną wychodzi Donald Tusk, to właśnie jest przykrycie tego i bardzo dziękuję za to pytanie, co Prawo i Sprawiedliwość zapowiedziało, że rozpoczynamy zbieranie podpisów pod referendum.
Ale ja teraz nie pytam o Donalda Tuska, pani poseł, ja pytam o, o, o państwa.
Czy to my podpisy na pewno zbierzemy i tych podpisów na pewno będzie bardzo, bardzo dużo, bo Polacy chcą żyć w bezpiecznym kraju, ale w jaki sposób zachowa się obecna koalicja trzynastego grudnia i jak będzie respektowane, te, będą respektowane te podpisy, jakie będą zachowania, będziemy też świadkami, będziemy obserwować, dlatego że ja pozwolę sobie przypomnieć, że kiedy wydłużali wiek emerytalny i Solidarność przyniosła podpisy, no to prawdopodobnie przez niszczarkę zostały przepuszczone i nikt nawet na tym się nie pochylił. Tak się szanuje Polaków.
A pytanie o to pytanie dotyczące referendum. Jakie pytanie pani by zadała Polakom w referendum w sprawie migracji?
Ale panie redaktorze, przecież to jest, jeżeli chodzi o migrację, to jest przede wszystkim bezpieczna polityka polskiego państwa. Precyzyjnie musi być to zgodnie z prawem sformułowane i, i tutaj przede wszystkim chodzi o bezpieczeństwo Polski.
Teraz temat, którym zajmuje się Parlament Europejski, kryzys w branży motoryzacyjnej. Cała branża zmaga się ze spadkiem popytu na pojazdy elektryczne, rośnie także konkurencja ze strony Chin. Co pani zdaniem oznacza to wszystko dla, dla nas, dla Wielkopolski, na przykład dla fabryki Volkswagena w Wielkopolsce, dla zakładów Solarisa pod Poznaniem?
Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że sytuacja i w branży motoryzacyjnej, ale też w wielu innych branżach jest bardzo niebezpieczna. Z ostatniego też raportu Draghiego, który był prezentowany na przedostatnim posiedzeniu plenarnym parlamentu, widzimy, że tak naprawdę kryzys w Europie jest odmieniany przez wszystkie przypadki. Również ten kryzys w branży migrac- motoryzacyjnej. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim Europa, te przepisy są bardzo dużym doregulowaniem wszystkich sfer, które powodują, że my przestajemy być jako Europa konkurencyjni. Europa przede wszystkim musi przyjąć strategię rozwoju, musi być silne dofinansowanie branż. My nie możemy dopuścić do tego, żeby sztandarowe branże, tutaj nawet nie wymieniając, chodzi o wszystkie branże motoryzacyjne, ale także należałoby pamiętać przy tej okazji i o kolejnictwie, bo przecież widzimy, co się dzieje, chociażby przywoła, przywoływane wielokrotnie w ostatnim czasie P K P Cargo, a więc te działania powinny być przede wszystkim strategicznie powinniśmy doinwestować, bo spójrzmy na gospodarkę chińską. Tam dlaczego, dlaczego my przestajemy być konkurencyjni? Bo tam przede wszystkim państwo dofinansowuje wszystkie te procesy produkcyjne, a więc wtedy branże motoryzacyjne europejskie restrukturyzują się, szukają kosz-, tną koszty, a więc wyprowadzają swoje, swoje fabryki poza, poza Unię Europejską, co tak naprawdę wiemy, że przekłada się na potężny kryzys, którego końca nie widać.
Czyli pani poseł, Unia Europejska powinna...
A więc te działania, myślę, że ta dyskusja na polu, na polu Parlamentu Europejskiego, która się rozpoczęła, będzie się toczyła, bo to widzimy, że wiele ugrupowań już widzi, że to jest jednak problem, że nie możemy tego wszystkiego tak doregulować i przede wszystkim wyzwania Zielonego Ładu. Tak naprawdę Zielony Ład może pójść do kosza, bo jeżeli my byśmy chcieli to wprowadzić, to nie mamy szans na konkurencyjność na świecie.
To Unia Europejska powinna wspierać finansowo tę branżę motoryzacyjną, czy poszczególne kraje, które chcą ratować fabryki właśnie u siebie?
Znaczy przede wszystkim powinniśmy mieć strategię, strategię tego działania, strategię, która pozwala też w pewne dofinansowania, żebyśmy to, co powiedziałam, te doregulowania bardzo mocne powodują, że, że kraje, nawet jak niektóre, które by chciały dofinansować, nie mają takowej też możliwości. A więc przede wszystkim potrzebna jest szybka, skuteczna, konsekwentna dyskusja nad tym, aby strategię rozwoju Europy, w tym branży motoryzacyjnej podjąć, ale nie tylko opowiadać, tylko wprowadzić konkretne działania.
A powinniśmy zachęcać do zakupu aut elektrycznych, czy jednak powinno to wszystko iść w drugą stronę?
Znaczy przede wszystkim powinniśmy dać, dać społeczeństwu wybór. I to jest bardzo istotne, żeby każdy miał wybór do tego, żeby kupował auto takie, jakie chce, i te doregulowania, które również związane są z silnikami diesla, właśnie powodują, że krok po kroku wprowadzamy potężny kryzys, kryzys, z którym za chwilę sobie Europa może nie poradzić.
Jeszcze jedne sprawy krajowe. Minął rok od wyborów parlamentarnych, wczoraj, piętnastego października. Chciałbym spytać o sprawy dotyczące wsparcia młodszych, starszych. To może zacznijmy od tych najmłodszych. Czy w tej chwili wsparcie dla rodziców dzieci jest mniejsze czy większe niż w czasie rządów Prawa i Sprawiedliwości, kiedy pani była ministrem?
No większe, powiem tak, większe nie jest, pomimo tego, żebyśmy nazwali, że tak zwane babciowe jest prowadzone. Ja powiem tak, że politykę rodzinną rozpoczęło Prawo i Sprawiedliwość.
tysiąc pięćset złotych.
Od tego świadczenia pięćset plus, ja to wielokrotnie powtarzam, również osiemset plus. W sobotę słyszałam, że Donald Tusk się chwalił, że wprowadził osiemset plus. Oni to nazywali, jak to przypomnę sobie, rozdawnictwem i et cetera, że należy te świadczenia, świadczenia przede wszystkim zmienić. Dzisiaj wsparcie dla rodzin jest porównywalne, natomiast powiem tak, można by się pokusić jednak powiedzieć, że jest mniejsze, ponieważ rosną ceny energii, rosną ceny gazu i za czasów Prawa i Sprawiedliwości były dofinansowania, aby przede wszystkim to rodziny mogły godnie żyć. Dzisiaj tego nie mamy. Dzisiaj, dzisiaj owszem, świadczenie babciowe zostało wprowadzone, ale automatycznie w pewien sposób zabrano rodzinny kapitał opiekuńczy, a więc tutaj tak jakbyśmy chcieli na ten temat porozmawiać, to byśmy musieli ładne wykresy porobić i pokazać, jak to wygląda.
tysiąc pięćset złotych dopłata do żłobka było czterysta. A czy pani zdaniem to już czas na na przykład tysiąc plus, czyli kolejną waloryzację świadczenia pięćset plus, teraz osiemset plus?
Panie redaktorze, to nie chodzi też o bezpośredni transfer taki pieniędzy, że z osiemset zrobimy tysiąc. My pokazywaliśmy w strategii demograficznej, bo przecież mierzymy się cały czas z, tak naprawdę z zapaścią demograficzną, jakie działania i na jakim polu należy podjąć, aby zachęcać, aby przede wszystkim budować markę rodziny, żeby pokazać, że rodzina jest ważna, żeby młodzi ludzie chcieli zakładać rodziny i żeby rodziły się dzieci. I tutaj jest bardzo ważne, poza wsparciem bezpośrednim finansowym, które rozpoczęło Prawo i Sprawiedliwość, to także odpowiednia polityka mieszkaniowa, wsparcie w polityce zdrowotnej, yy, odpowiednie podatki. A my z czym się dzisiaj mierzymy, tak? Yy, mierzymy się z tym, że służba zdrowia kuleje, yy, są odkładane, są yy, planowe operacje.
Czyli to nie jest jeszcze czas na waloryzację tego świadczenia?
My tak naprawdę, ja powiem tak, uważam, że ten, to słowo nie ma pieniędzy i nie będzie, to, to, ten zwrot może nie powinien być powtarzany, ale może to jest takie hasło liberałów, tak, żeby tak naprawdę y, tylko w ten sposób działać i skoro się nie ma pomysłu na zarządzanie krajem sprawne, aby Polska była silna, rozwijająca się, to tak naprawdę mamy wszystkie pseudoafery, które są wytwarzane, a niestety nie ma konkretnego działania dla Polski.
Mówiła pani, ja, ja, ja wrócę do tej polityki społecznej, socjalnej, bo zostało nam półtorej minuty do końca programu. Mówiliśmy o najmłodszych, powiedziała pani, że to wsparcie jest porównywalne, a jeśli chodzi o tych najstarszych, jest renta wdowia na przykład.
Nie, nie, panie redaktorze, będzie renta wdowia, natomiast już okrojono, okrojono czternastą emeryturę, bo przede wszystkim musimy sobie przypomnieć, godne waloryzacje, przywrócenie wieku emerytalnego, wprowadzenie stałego świadczenia, trzynasta emerytura i czternasta emerytura, to jest Prawo i Sprawiedliwość.
Od stycznia, ale już jest przyjęta, prezydent podpisał.
I trzynasta emerytura na poziomie minimalnej emerytury, a czternasta, tak w ustawie jest zapisane, że minimalnie, minimalna emerytura, ale może być więcej. W zeszłym roku było to ponad dwa tysiące złotych, w tym roku rząd seniorom obciął te pieniądze i tylko jest to minimalna emerytura. W związku z tym milion emerytów nie dostało czternastej emerytury w porównaniu milion mniej do, do zeszłego roku.
To gdyby pani porównała to, co było za czasów Prawa i Sprawiedliwości, a to, co jest teraz, to seniorzy mają...
I Ale panie redaktorze, to może być kontynuowane. To może być kontynuowane. My przede wszystkim jako Prawo i Sprawiedliwość też złożyliśmy projekt renty wdowiej, którą pan tutaj przypomniał. Oczywiście projekt, który został przyjęty, Prawo i Sprawiedliwość popierało, bo będziemy, popieramy wszystkie rozwiązania, które w jakikolwiek sposób pomagają Polakom godniej żyć, bo przede wszystkim Polacy powinni godnie żyć, a więc nie mamy większego wsparcia, ale mamy wsparcie okrojona czternasta emerytura proponuje i renta wdowia, która oczywiście w takiej minimalnej formie zostanie wprowadzona.
To, to krótko, pa, pani poseł, bo czas nam się kończy. Czy w tej chwili, pani minister, pani poseł, krótko, czy w tej chwili seniorzy mają gorzej, lepiej czy porównywalnie?
Panie redaktorze, no ale przecież no my już dzisiaj pan już zadawał to pytanie, bo przecież jeżeli nie ma dofinansowania, jeżeli rosną ceny energii, rośnie inflacja, to mają lepiej, no to z takim retorycznym pytaniem zakończmy.
Ale o, krótką odpowiedź. A możemy krótko, pani poseł?
Nie mają do, ceny gazu coraz wyższe, rachunki za energię coraz wyższe, to mają lepiej czy mają gorzej? No to proste.
Marlena Maląg, Marlena Maląg, poseł do Parlamentu Europejskiego z Wielkopolski, była naszym porannym gościem.
Rząd Prawa i Sprawiedliwości zawsze otaczał im wsparcie.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dobrego dnia życzę wszystkim Wielkopolanom i życzę, żeby Państwu żyło się dobrze w tym niebezpiecznym takim atmosferze, w której przyszło nam żyć.